Cześć, nazywam się Gosia Kobus i witam Cię na moim kanale Anatomia Jogi. Zapraszam na medytację czakralną. Medytację, którą możesz wykonywać sobie codziennie, tak aby stymulować, aktywizować swoje czakry. Ta medytacja zarówno poprzez skupienie się na wewnętrznym czuciu, poprzez wizualizacje, które będziemy wykonywać, daje nam możliwość subtelnego pobudzania pracy energetycznej każdej z czakr. Więc już teraz przygotuj sobie przestrzeń, w której czujesz się komfortowo, bezpiecznie. Możesz sobie usiąść w pozycji medytacyjnej na poduszce do medytacji, tak jak ja siedzę. Ale jeżeli jest Ci ciężko siedzieć dłużej w takiej pozycji, możesz też usiąść na krześle. Zadbaj jednak tylko o to, żeby po prostu kręgosłup był wydłużony i aby głowa nie była odchylona. Możesz się też położyć, ale pamiętaj, żeby nie zasnąć. Więc zadbaj o wydłużony kręgosłup, tak aby głowa, klatka piersiowa i miednica tworzyły jedną linię. Dzięki temu również czakry ustawiają się w jednej linii, jedna nad drugą. I zamknij oczy. Daj sobie czas na osadzenie się w chwili obecnej. Każdy wdech i każdy wydech pozwala Ci na skupienie się na tym, co w Tobie, na aktywizacji Twojego wewnętrznego czucia i przenosi wektor z zewnątrz do wewnątrz. Więc daj sobie przestrzeń na to, żeby nie tylko zauważyć, ale także doświadczyć i poczuć energii wdechu i energii wydechu.
I z kolejnym wdechem zwizualizuj, jak powietrze przedostaje się przez nozdrza w dół, wzdłuż kręgosłupa, aż do podstawy kręgosłupa. A z wydechem pokieruj swoją uważność od podstawy kręgosłupa aż po czubek głowy. I z wdechem zaciągasz powietrze do podstawy kręgosłupa. Z wydycha, z wydechem wypuszczasz powietrze z wizualizacją, że kierujesz energię do czubka głowy. Teraz swoją świadomość umieść u podstawy kręgosłupa, w rejonie miednicy mniejszej, w rejonie mięśni dna miednicy i zwizualizuj tam piękne czerwone światło. Zobacz, jak rozświetla całą tę przestrzeń Twojego ciała i jak każdy wdech zasila to światło i powoduje, że światło emanuje coraz to intensywniejszą czerwienią na wszystko wokoło. Przenieś teraz swoją uważność nieco wyżej, w rejon od pępka po pięć palców poniżej pępka i poczuj to miejsce i zacznij wizualizować przepiękne pomarańczowe światło, które pulsuje, aktywizuje się za każdym razem, kiedy jest tam Twoja świadomość.
Zobacz, co się w Tobie pojawia, co przychodzi. Mogą być to bardzo subtelne wspomnienia, emocje. Cokolwiek to jest, pozwól, niech się wyświetli na ekranie Twojej świadomości, ale nie wchodź w to. Przenieś teraz swoją świadomość w rejon splotu słonecznego, od dolnych żeber aż po pępek. I poczuj przestrzeń, poczuj przeponę, poczuj rejon dolnych żeber. Poczuj, jak ta przestrzeń zaczyna rozświecać na piękny, żółty kolor, podobny do blasku słońca. Możesz też poczuć ciepło w rejonie splotu słonecznego. I zobacz, jak ten blask staje się coraz jaśniejszy. I widzisz, że rozświetlasz już całe pomieszczenie, w którym jesteś. I przenieś swoją świadomość wyżej do czakry serca. I poczuj tę przestrzeń w ciele, rejon serca, klatki piersiowej, płuc. Połącz się z tą przestrzenią, niech Twoja świadomość obejmie Twoje serce.
I zwizualizuj tutaj piękne różowe bądź zielone światło, a może pomieszanie tych dwóch kolorów, gdzie jeden przenika w drugi. I zaobserwuj, jak cała Twoja świadomość zatopiona w przestrzeni serca daje Ci zupełnie inną percepcję rzeczywistości. Jak z innego miejsca czujesz siebie i patrzysz na siebie. Jak z innego miejsca możesz poczuć i patrzeć też na innych ludzi. Połącz się z tym czuciem, połącz się z sercem i przenieś swoją uważność na czakrę gardła, na rejon gardła, ale także uszu. Poczuj tę przestrzeń, co się tam dzieje, jakie wrażenia płyną z Twojego ciała. I zwizualizuj w przestrzeni gardła piękne, jasno-niebieskie światło, które rozświetla całe gardło, a także Twoje uszy i szyję. I zobacz, jak to światło łagodzi wszelkiego rodzaju napięcia w obrębie gardła.
I gardło staje się miękkie, rozluźnione. I przenieś teraz swoją uważność na rejon pomiędzy brwiami, na czakrę trzeciego oka. Poczuj tę przestrzeń. Od punktu pomiędzy brwiami i nieco w głąb czaszki. Poczuj tę przestrzeń, doświadcz jej. Bądź obserwatorem tego, co przychodzi. I zacznij wizualizować piękne, głęboko niebieskie, wchodzące w fiolet światło, które emanuje z czakry trzeciego oka we wszystkich kierunkach. I przenieś swoją uważność na czubek głowy. Poczuj tę przestrzeń i zwizualizuj, że sam czubek Twojej głowy, cała czakra korony otwiera się, a z niej wydobywa się przepiękne, białe światło, które jak słup światła kierujesz do całego wszechświata. I poczuj, jak łączysz się w tym momencie z czymś więcej niż Ty jesteś. Jak łączysz się z całym kosmosem. Jak czujesz połączenie z całym wszechświatem. Jednocześnie będąc zakorzeniona, zakorzeniony w przestrzeni Ziemi i urzeczywistniając w sobie w przebiegu całego swojego kręgosłupa, swojego centrum, przepiękny filar światła.
I zostań przez chwilę, zanurzając się w tym doświadczeniu. Teraz powoli zacznij wracać świadomością do miejsca, w którym jesteś, do ponownego odczuwania swojego ciała. Weź głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Pozwól, niech odgłosy, które dobiegają do ciebie, wszystko to, co czujesz w ciele, zaczęło przypominać ci, gdzie jesteś, co robisz, tak aby powoli wybudzić cię z tej medytacji. Kiedy poczujesz taką gotowość, powolutku sobie otwórz oczy. Jestem niezwykle ciekawa Twoich odczuć i wrażeń po medytacji czakralnej. I pamiętaj, że więcej takich medytacji znajdziesz w Obserwatorium Jogi, mojej szkole jogi i medytacji, mojej platformie rozwojowej, w której możesz sięgnąć w zupełnie szersze i bardziej jeszcze otwierające Cię aspekty jogi. Wszystkie linki oczywiście znajdziesz poniżej i będę też bardzo wdzięczna za subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Pozwala mi to dotrzeć szerzej do nowych osób, które są zainteresowane treściami takimi jak ta. Namaste. Dziękuję za wspólne spotkanie.